Zastanawialiście się nad y, innym rozwiązaniem na temat Windowsa. Nie wiem, zlagował wam się komputer, macie za słaby dysk w kompie, za słabo wszystko, tak słabo, że Windows wam muli, mając praktycznie sto procent. Wszędzie, nawet w menedżerze zadań, nic nie odpalicie. Czy jest jakaś alternatywa do tego? Tak! Nazywa się Linux. Siemanko widzowie, z tej strony MAKisON, a dzisiaj otwieram nową serię Linux od podstaw. Zapraszam. Może zacznijmy od tego, co to jest Linux. Linux jest to jądro systemu Linux i on pochodzi od Unixa. A co to był Unix? Jeszcze lepsze pytanie. Był to system operacyjny, który służył do komputerów przed erą personalnych komputerów. Był tekstowy. I cóż, Linux bazuje na Unixie i jest free. W zasadzie to, to jest ta różnica od Windowsa. No dobra, ale jeżeli marzyłbym o tym Linuxie i o tym marzę, kurczę, chciałbym, bo z Windowsem nie da się wytrzymać. Co trzeba zrobić? Po pierwsze, znaczy się i tylko, e, trzeba w, e, zobaczyć, jakie są dystrybucje. Jest ich siedemset, to od razu podpowiadam, jest ich za dużo. Jeżeli chcemy zacząć przygodę z Linuxem, czyli takiego Linuxa od podstaw, na początek warto wybrać Ubuntu. Jak widać, trzeba napisać tylko Ubuntu. Download. Wyskakuje pierwszy link, klikamy w niego i pobieramy. A dlaczego akurat Ubuntu? Przecież jest Fedora, Manjaro, Red Hat, Linux Mint i inne. Dlaczego akurat Ubuntu? Ubuntu jest akurat najłatwiejsze z tych wszystkich, co wymieniłem. Fedora i Manjaro jest już y, o poziom wyżej niż Ubuntu, a w sumie można mieć więcej, bo na przykład jeżeli wolimy inną grafikę podobną do Windowsa, to możemy mieć Kubuntu, które wygląda tak. A jeżeli nie chcemy Ubuntu, Kubuntu, no to możemy mieć Xubuntu, które bazuje na X F C E, a Kubuntu bazuje na Plazmie. A jeżeli chcemy mieć najlepszą opcję, taką najmniej wymagającą, to Lubuntu.
I on korzysta z grafiki L X Q T. I wygląda on w ten sposób. Ale my zajmiemy się Ubuntu. No i teraz pytanie, która wersja? dwadzieścia dwa dziesięć czy zero cztery? Hmm. Obie wersje będą działać. Ale dwadzieścia dwa dziesięć ma wsparcie tylko na trzy lata. Nie. A dwadzieścia dwa zero cztery aż na pięć lat, więc cóż, warto wybrać tą pierwszą. Plus jest taki, że wersje zero cztery wychodzą w kwietniu, a dziesięć wychodzą July, czyli to jest lipiec. Musiałem sprawdzić, bo zapomniałem. Więc tak, wciskamy download. Podziękuję nam za inst-, zainstalowanie i nam się zainstaluje plik I S O. Ja pliku I S O już nie będę instalował, wy czekacie, aż się zainstaluje. Ja go już mam, ja go już mam. Już, e, pokazuję. O, tutaj mam. A co potem? Można w-, zakończyć ten proces praktycznie i m-, można wziąć wirtualną maszynę albo wziąć naszego pendrive'a, kopiować nasz plik, e, I S O skrótem kontrol C, kontrol V. Oczywiście pamiętajmy o tym, że przed zrobieniem tej czynności trzeba nasz, e, naszego pendrive'a sformatować, e, za pomocą programu Balena Etcher, albo zrobić to, e, za pomocą programu Ventoy. Ja polecam opcję Ventoya, ponieważ można mieć tam więcej niż jeden plik, albo, e, wie-, więcej niż jedno I S O, albo można skorzystać jeszcze z Rufusa, jak ktoś woli.
Wsadzić go do komputera na dowolny slot U S B.
A jeszcze lepszą opcją, jeżeli nie chcemy zniszczyć, e, na przykład naszego systemu, no to wirtualna maszyna, czyli to, co pokazywałem w odcinku Windowsa Server dwa tysiące szesnaście. E, karta powinna się pojawić na górze, prawdopodobnie prawy górny róg.
Dobra, jeżeli przekopiowaliśmy nasz e, plik z naszym systemem Ubuntu, no to w-, musimy go wysunąć bezpiecznie. I tutaj mamy w-, e, wysuń mass storage, my to klikamy, o, i mamy notyfikację, że może być wysunięty bezpiecznie. Odpinamy naszego U S B K z pendrive'a, e, z miejsc, naszego pendrive'a z U S B K. A jeżeli chodzi o ekran Ventoya, to na górze, e, w lewym górnym rogu pojawi się karta do odcinka Windows, e, do instalacji Windowsa jedenaście, bo tam go pokazywałem. A jeżeli chodzi o wirtualną maszynę, powinniśmy z-, e, kliknąć w nowa. Nazywamy Ubuntu. Już mamy od razu, że typ Linux, wersja Ubuntu, I S O image i mamy folder, gdzie nasza wirtualka się znajduje. I S O image. My wybieramy nasze I S O, które pobraliś-, pobraliśmy, czyli to. Otwórz. Skip unattended installation. Wciskamy OK, bo jak nie damy, no to mamy takie rzeczy, a tego nie chcemy, więc, e, to wciskamy. Ile ramu? To już zależy od waszego sprzętu. Ja wybieram osiem, bo tak jest optymalnie. Ile rdzeni można wybrać? Ja wybiorę sześć. O, miejsce na dysku. To będzie ważne, bo tutaj nam oferuje dwadzieścia pięć giga. Ja preferuję dwa razy więcej, żeby nam się zmieściły wszystkie aktualizacje, czyli pięćdziesiąt. Zakończ. Odpalamy naszą wirtualną maszynę. Mamy tutaj notyfikację, że się odpala. Y, to w-, y, warto przed tym odpalić internet, bo to człowiek się zapomina czasami. O, dobra. Rozszerzymy sobie. Mamy cztery opcje. Mm, mamy wersję O M, czyli taką dla firm. My wybieramy Try or Install Ubuntu. Jeżeli wam nie działa pierwsza opcja, to wybieracie drugą. A jeżeli jesteście w firmie, to tą trzecią opcję. Mamy piękne logo Ubuntu. O, tak wygląda nasze Ubuntu.
Tak, taki dźwięk mamy. O, mamy powitalny ekran, no to wybieramy polski. Co jest plusem? Możemy wypróbować Ubuntu od razu z pliku I S O, czyli pendrive'a naszego, albo zainstalować. My chcemy zainstalować, no to zainstaluj. I tu mamy opcję. Ja mam wirtualną maszynę, to mam takie małe okienka, ale wy będziecie mieć to rozłożone na cały ekran, więc będzie łatwo. No to mamy klawiaturę polski, polski, naprzód. Mamy, uwaga, instalację normalną, minimalną, no i cóż, jeżeli yy, chcecie skrócić sobie czas, no to instalacja minimalna się przyda, ale my weźmiemy normalną. No i trzeba wcisnąć tutaj, żeby zainstalować oprogramowanie autorów trzecich. Co to znaczy? Będziemy mieć sterowniki do karty graficznej, jeżeli mamy Nvidia albo Radeona, chociaż w Radeonach jest moduł plug and play, że nie trzeba aktualizować, ale warto. Wi-Fi i dodatkowe formaty multimediów. To nale- należy wcisnąć, najlepiej. Jak nie, to będziecie się zastanawiać, hmm, gdzie jest moje Wi-Fi? Czemu nie wykrywa moją karty graficznej? Czemu ja nie mam kodeków? Właśnie dlatego. Wciskamy naprzód. To nam wszystko weryfikuje. To może trochę potrwać. O, i uwaga, mamy dwie opcje na wirtualnej maszynie. Jeżeli instalujecie to na mm, prawdziwym sprzęcie, możecie zainstalować Ubuntu obok Windowsa. Powinna się pojawić taka opcja, że zainstaluj Ubuntu obok Windows. W to wciskacie, wciskacie dalej i wy, przy, wydzielacie miejsce dla Ubuntu i Windows, Windowsa, więc to jest taka opcja. Ja takiej opcji nie mam, mogę użyć innego rozwiązania, czyli bawić się w partycję, ale my nie chcemy bawić się w partycję, więc wyczyszczymy, wyczyścimy cały dysk i instalujemy. To jest wirtualna maszyna, więc mogę. No i tutaj widać zmiany, wciskamy naprzód. Wybieramy naszą strefę czasową, czyli wiadomo. Tutaj tworzymy naszego użytkownika. Ja wpiszę sobie OK albo sobie y, podstawy, sobie tak nazwiemy naszego użytkownika, hasło. Tu, wy, tu jakiekolwiek hasło.
Automatyczne logowanie naj-, najlepiej dać, albo hasło, to, to już zależne od was. Ja wolę automatyczne logowanie, żebym nie mógł się bawić się z hasłem. Użyj Active Directory, tutaj to chodzi o domenę. Tak, można od razu z tej pozycji zainstalować domenę, my nie chcemy. Ale hasło przyda się do terminala, o którym za chwilę powiem po instalacji. Wciskamy naprzód. No i nam instaluje system praktycznie. No i widzimy się po instalacji. No i tutaj można też zobaczyć, co nam konkretnie robi jakby z pozycji terminala. Mówię, ja mam za mały ekranik po prostu. Chociaż mogę to ustawić? Chyba nie, chyba nie. Ale to tak mówię, można sobie zobaczyć, co tutaj się dzieje w tekstowej formie, a tak w graficznej. Widzimy się po instalacji. Dobra. Instalacja zakończona. Wciskamy uruchom ponownie komputer. Wciskamy Enter w wirtualnej maszynie. Normalnie musicie odpiąć U S B K z kompa i wcisnąć Enter. No i mamy Ubuntu. Już nam się ładuje system. Serio, to może to trwało z siedem minut max? O. I tu jest jeszcze konfiguracja, konto online. Można sobie połączyć Google'a, Microsoft, Nextcloud albo jeszcze coś innego do Ubuntu. My wciskamy pomiń. Ubuntu Pro. Jeżeli chodzi o Ubuntu Pro, to zwiększa nam w sumie e, licencję do dziesięciu lat, no i do pięciu maszyn darmowa usługa, moduły kryptograficzne i takie rzeczy, my tego nie chcemy, to dalej. E, to, to już jest do waszego namysłu. Możecie wysyłać, możecie nie wysyłać. Ja daję, że nie chcę. Prywatność, serio jest tylko jedna opcja. Dalej. No i tu mamy już podpowiedź, gdzie możemy instalowywać takie aplikacje, które tu widzimy i nawet więcej. Gotowe. Tak wygląda nasz, nasze Ubuntu. Warto sobie zmienić rozdzielczość na wirtualnej maszynie. Zaraz. Do naszego pięknego wyświetlacza. Full H D. Zastosuj, zachowaj zmiany. Mamy tryb pełnoekranowy. Super. Teraz zajmiemy się już trochę głębszą strefą systemu. Tak wygląda katalog plików. Mamy pobrane obrazy, muzykę, dokumenty, szablony wideo, nawet publiczny katalog, jeżeli ktoś by chciał, nawet pulpit, snap, czyli nasz sklep. Jeżeli chcemy dostać się do dysków, to bierzemy, to zaznaczamy opcję inne położenia. Tutaj mamy nasz dysk i tutaj mamy wszystkie pliczki z systemem. I albo możemy się połączyć z, sieć, z dyskiem sieciowym. No dobra. Tak wygląda nasz profil. Mamy już pulpit, się nazywa GNOME. Jak to spra- jak sprawdzić, którą wersję mamy? No to tak. Ustawienia, informacje i tu mamy wszyściutkie informacje systemu. Z jakiego Gnoma on korzysta, z jakiego systemu okna, wirtualizację, jeżeli mamy wirtualizację, ile ma ramu, procesor, czyli ile rdzenia, jaka grafika, jaka pojemność dysku, jaka architektura, która wersja. No, ja w, przechodzę zawsze do wygląd, wybieram tryb ciemny i sobie dock zmieniam, żeby mi się nie rozciągał i daję go na dół. I czasami daję automatyczne ukrywanie doku. Jeżeli chodzi o sprawdzenie systemu za pomocą terminala, istnieje ciekawa aplikacja. Yy, aplikacja, program. Nazywa się NeoFetch. Ok, nie mamy, więc trzeba zainstalować, ale co to jest? Jest to program, dzięki któremu możemy sprawdzić praktycznie wszystko to, co mamy w ustawieniach. O tym nie wspomniałem. Czyli to, co mamy tutaj w, w informacjach, możemy mieć to w, za pomocą terminala. Trzeba oczywiście zainstalować, czyli to skopiować i to tutaj wkleić. Wpisać nasze piękne hasełko, zaakceptować, czyli dać Enter albo wpisać T i Enter. To nie potrwa długo. Teraz wpisujemy neofetch, tak jak przed chwilą, i cyk. Tym sposobem mamy praktycznie wszystkie informacje. Wygląd, ikony, wersja Gnoma, rozdzielczość, nie wiem czemu ma osiemset na sześćset, ale okej. I praktycznie to tak wygląda. Kolejną sprawą, o której, którą przegapiłem, to są sterowniki do kart graficznych. Można to zrobić z, za pomocą ustawień czy też terminala. W programie oprogramowanie i aktualizacje są dodatkowe sterowniki i tutaj powinniście mieć opcję swojej karty graficznej Nvidia albo Radeon bodajże, jeżeli macie A M D.
Ja mam wi- wirtualną maszynę, więc mam od razu sterowniki przydzielone. Jeżeli chcecie zmienić aktualizację każdej nowej wersji, to po prostu tutaj każdej nowej wersji aktualizujecie, jest cacy. Możemy też przedłużyć wsparcie, na przykład dołączyć do wersji Pro Ubuntu. Można też zainstalować inne oprogramowanie i tutaj też można wszystko wybrać z tego programu. Z tego odcinka to by było na tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze i dzwoneczku, żeby się dowiedzieć o przyszłych filmach. Do zobaczenia. BIOS.